Kontynuujemy dyskusję w sprawie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. Proszę bardzo. Nie widzę chętnych. Panie radny Buba, czy to prawda, że w Malinowskim lesie już ruskie czołgi stoją?
Stoją. Tak.
To może my sobie zawracamy głowy prognozami, co my tu będziemy budżet.
Panie Przewodniczący, dlatego ja się nie boję prezydencji. Sekundę, sekundę. Zabezpieczenie.
No, ale teraz już uważam, jest skoncentrowany.
Panie Andrzeju, ale pana syn ich zbombarduje.
Nie damy się, nie damy się.
Jak dostanie taki rozkaz, musiał zrobić. Nie widzę chętnych do zabierania głosu. Przystępujemy wobec tego do podjęcia uchwały numer. To jeszcze nie nadany mamy numer na projekcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej według projektu D. Opinia Komisji Budżetowej, o ile sobie przypominam, jest pozytywna. Tak sprawozdanie pan przewodniczący, czy mam rację? Proszę się nie martwić tymi czołgami, panie radny. Opinia komisji jest pozytywna. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jeden głos wstrzymujący się. Przystępujemy do następnej uchwały. Projekt E, czyli to jest uchwała. Nie wiem, jest nieobecny. Tak jest. Nieobecny. To innej grozy. To jest to uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie uchwały budżetowej na 2014 rok. Proszę bardzo, otwieram dyskusję. Opinia Komisji Budżetowej była również pozytywna. Proszę bardzo, pan radny Woś prosi o głos.
Chciałbym zapytać, dlaczego zmniejszona została subwencja oświatowa o 177 tysięcy?
Rzeczą normalną, subwencja oświatowa była na projekcie budżetu państwa.
Tak.
Po zatwierdzeniu budżetu państwa zawsze jest weryfikacja i jest to zmniejszone. Zgodnie z zawiadomieniem ministra finansów, także jest przeliczane są te subwencje, Ponownie. Po zamknięciu roku.
Została za wysoko naliczona ta kwota.
No, no z tego wynika, że tak, zweryfikowana. Niemniej jednak ona później też tam wzrasta. Rezerwy są, które zostały
Przystępujemy do podjęcia uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwały budżetowej na 2014 rok. Treść jest zawarta w projekcie E. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Przystępujemy do następnej uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wyodrębnienie w budżecie gminy środków stanowiących fundusz sołecki. Proszę bardzo, otwieram dyskusję. Pewnie Państwo sołtysi będą też zainteresowani tą uchwałą. Pan wójt, proszę bardzo.
Są sołtysi, którzy mogą jakby w uważny sposób odbierać nawet podjęcie tej uchwały, ponieważ ta uchwała na dobrą sprawę to nie ma nic wspólnego z Funduszem Sołeckim, nad którym głosowaliśmy rok temu, którego nie ma póki co w budżecie, ale aczkolwiek ta uchwała, tak żeby ja pozostawił sobie tutaj taką możliwość, ta uchwała daje możliwość utworzenia Funduszu Sołeckiego w roku 2015.
Wiejewski.
Także <laughs> śmieją się. No, proszę Państwa, tak to wygląda formalnie. Także ja proszę głosować za tą uchwałą, aby nowa Rada miała być może większe możliwości albo trochę inne spojrzenie na te możliwości utworzenia funduszu sołeckich. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz o tych funduszach sołeckich tegorocznych. Proszę Państwa, ja trzeci raz obiecuję, że się temu przyjrzę. To, co uchwaliliśmy rok temu i to, co jest obecnie złożone, nawet na biurku, proszę mi wierzyć, leży tygodnia wasze podania, wnioski z poprzedniego roku. Wnioski niezrealizowane przez budżet gminy. Ale będę spoglądał na te wnioski krytycznie. To od razu zastrzegam, bez względu na dalsze losy, czy w budżecie uda nam się coś Przestawić na ten fundusz sołecki. Dlaczego krytycznie? Dlatego krytycznie, że słuchajcie, no jest was bardzo dużo, jest 24 sołtysów. Większość z was stosuje wolno amerykankę. Te zebrania są nie na temat, te fundusze są, te uchwały są w ogóle nieprzystające do przepisów prawnych. Jakiekolwiek naciąganie, nie wiem, przykład klasyczny inwestowanie w inwestycje nienależące do gminy, czyli jakieś chodniki, rzeczki, to co nie należy do zadań własnych gminy, no my tego z Funduszu Sołeckiego nie możemy finansować. Były szkolenia, proszę Państwa, nie mówcie, w tej kadencji na pewno przez Fundację Nasza Nadzieja, LGD, Fundusz Sołecki był omawiany. Kto nie ma wiedzy, no możemy próbować jeszcze raz tutaj Was przeszkolić, a z kolei zarządzanie tymi waszymi zebraniami, gdzie uchwalacie to, co chcecie, no jest też trochę dla nas jakby trudne. Później w ostatniej chwili przychodzi uchwała zebrania wiejskiego i napisane są rzeczy, które nie są do zrealizowania. To jest to. No druga rzecz, te fundusze są w wielu miejscowościach małe. Ja rozumiem, że niewiele się za to da wymyśleć, ale z kolei dublowanie pewnych zadań gminy, bo piszecie, że chcecie kamienia na przykład, zebranie wiejskie ustanawia, że chcecie 5 kontenerów kamienia, no to po co nam ten fundusz sołecki, po co go wyodrębniać, jak ten kamień i tak w inny sposób dostajecie. Także ja obiecuję, że się jeszcze krytycznie raz przyjrzę temu, co było w zeszłym roku uchwalone. Zobaczę, co jest naprawdę zrealizowane, co może ewentualnie być zrealizowane, aczkolwiek no mamy problemy w tej chwili z układami budżetu. To nie jest tak, że wpiszemy ileś tam pozycji i je zrealizujemy. Także no proszę jeszcze cierpliwości do ostatniej, na następnej sesji. Ja jeszcze się temu raz szczerze przyjmę, a dzisiaj proszę o to, abyście dali szansę radnym następnej kadencji, aby te fundusze, czy miejscowości te fundusze powstały. Tyle.
Dziękuję bardzo. Zachęcam do dyskusji. Może ktoś z Państwa sołtysów chce zabrać głos. Bo są takie głosy również, że ten w ogóle fundusz powinien być w ogóle zlikwidowany.
Też są takie pomysły. Bo faktycznie to wychodzi tak, że jeżeli są niewielkie sumy, o tym decyduje wieś, to ludzie mają różne pomysły. I tak jak wójt powiedział, wpada pomysł do głowy, regulacja rzeczki, czy tam pogłębianie rzeczki, czy budowa czegoś. No. A przecież te pieniądze, gdyby zostały, panie wójcie, w budżecie, to za te pieniądze można, powiedzmy, coś zrobić naprawdę tak samo pożytecznego i te pieniądze by nie przepadły. Jest komisja przykładowo komunalna na sesji wyjazdowej, na posiedzeniu wyjazdowym, jadą, oglądają, stwierdzają, tu jest potrzeba, tu jest większa potrzeba. W konsultacji z sołtysami, no nie wiem, no sprawa jest otwarta. Pan, proszę bardzo, pan. Tak. Proszę o uwagę.
Akurat w tym momencie się nie zgodzę z panem przewodniczącym, bo intencja funduszy sołeckich to jest inicjatywna, żeby wzbudzać aktywność mieszkańców, pobudzać ich do działania, do rozwiązywania problemów, które wokół się nich pojawiają, z zastrzeżeniem, że mieści się w określonej kategorii działań to przedsięwzięcie, o którym mieszkańcy mówią.
No.
I tak należałoby do tego podchodzić, a wręcz podkreślać tą inicjatywność tych wniosków.
No zgadzam się, to pobudza wyobraźnię, pobudza inicjatywę, ale ja słyszałem, że jeden z sołtysów to już na Marsa się wybiera w ogóle, bo mówi, że co?
Także trzeba zebrać do kupy
Uaktywnić mieszkańców.
i to, proszę Państwa, no, czasami może się okazać, że kwota 5 tysięcy czy 6 tysięcy złotych też jest impulsem do tego, żeby coś mądrego zrobić.
Tak. Rowerem.
No tak,
Tylko powtarzam, coś mądrego. No nie może być to tak traktowane, że ktoś sobie wymyślił fundusz sołecki, a my sobie to
No właśnie.
tylko
tak lekko do tego podejdziemy i napiszemy, że to jest takie czy inne przedsięwzięcie.
zakres rzeczowy od razu przedstawię.
No tak, no.
Trzeba to mierzyć w kategoriach możliwości.
Ja rozumiem, ale przykładowo jest wieś, która ma tego funduszu sołeckiego raptem 5 tysięcy, nie? I za 5 tysięcy co to mądrego można zrobić też? No nie wiem, no ale przykładowo na drugi rok już by miał 10 tysięcy, to już coś można sklecić.
Proszę Państwa, jeśli można, ja ze swojego doświadczenia powiem
Tak? Proszę bardzo. Proszę o uwagę.
w swojej poprzedniej rzeczywistości, no też takie dyskusje uczestniczyłem, przerabiałem i powiem tak, no przecież to też jest umowa jakaś społeczna. No jeżeli dana miejscowość w danym roku wie, że ma 2000, 3000 i z tego nic nie zrobi, ale jeżeli się umówimy, że w tym roku nie złożą wniosku, a w przyszłym roku złożą wniosek, a budżet ich wesprze kwotą tą razy dwa, no to już coś wtedy można zrobić.
To już jest co innego. Tak jest.
To jest kwestia umówienia się, no, tak jak dorosłych, rozsądnych ludzi, którzy stanowią o przyszłości
I zarządzać sołtysowi jest lepiej.
Tak.
tej gminy i tych miejscowości.
Może jeszcze państwo sołtysi się wypowiedzą, też byśmy prosili na ten temat. Głos.
Nie, no tak.
Cztery razy, cztery, bo kilka dać
Proszę bardzo, spraw.
Panie Przewodniczący,
Proszę o uwagę.
o to, co prosiłem od wielu lat, aczkolwiek był okres trzech co najmniej chyba lat, gdzie Funduszu Sołeckiego nie było, ale zawsze wskazywałem na potrzebę wskazania jednego pracownika w gminy, któremu by było to przypisane, do którego zawsze można by było się przyjść i zapytać, czy można, czy nie można. A jeżeli tak, to może na coś innego. No. Chodzi o to, żeby po prostu nie wpływały wnioski, które stwarzają tylko dla gminy problem. No, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan radny jeszcze tu się zgłaszał z tej strony, tak? Nie, nie widzę. Rozumiem. Proszę to, co powiedziałem uprzednio, traktować jako głos w dyskusji. To nie był jakiś wniosek. Pan sołtys, proszę bardzo.
Ja to trzymam wójta za słowo, wicewójta, że w 15 roku będą pieniądze podwójne na fundusze sołeckie. Ja teraz...
Jeżeli
Co, nie złożyliście?
Nie, bo ja teraz ludziom złożyliśmy wniosek, wszystko tak jak się było prawnie,
No to nie będą podwójne.
Trzymasz się?
no ale ta kwota miała być przeznaczona w tym roku, w 14, a nie będzie tylko w 15, to będzie, znaczy ta kwota będzie podwójna w takim razie.
No. A nie będzie? A nie, no w tym roku realizacja funduszy będzie.
Tak, 200% inflacji.
Także ty dostaniesz pieniądze i przytrzymasz.
Ja jestem ugodowy.
W banku.
Ja my się tam dogadamy i z wójtem, myślę, i z radą.
O, to mi się podoba. Dobra.
I jeszcze chwilę, jeszcze mam taką sprawę w sprawie śmieci, w sprawie zbierania pieniążków za śmieci, bo...
Tak? Tak jest, panie sołtysie, będziemy mieli w punkcie 9 zapytania i wolne wnioski, udzielę głosu.
No dobra. Dobra, to jest ważna sprawa.
Czy jeszcze ktoś w sprawie Funduszu Sołeckiego chciałby zabrać głos? Proszę bardzo. Nie widzę chętnych. Przystępujemy do podjęcia uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wyodrębnienie w budżecie gminy środków stanowiących Fundusz Sołecki. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Przystępujemy do punktu 8 dzisiejszego porządku obrad. Odpowiedzi na interpelacje.
Stwierdzam, że interpelacja była złożona na piśmie. Pan radny dostał odpowiedź. Jeśli chce zabrać głos jeszcze w tej sprawie, proszę bardzo. Proszę o uwagę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Już tutaj pani mecenas się nie będę pytał, czy mogę, czy nie mogę, bo na ostatniej sesji dała mi, że tak powiem, odpowiedź, że mogę, nawet bardzo dużo mogę, także dziękuję bardzo. Chciałem tylko krótko państwa poinformować, tak naprawdę o czym mówił wójt wcześniej, tylko podam państwu liczbę. Rok 2013 zamknęliśmy łącznym długiem, w tej chwili nie wziąłem sobie odpowiedzi, ale to chyba tam jest teraz w wieloletniej prognozie finansowej jest prawidłowo napisane 11,5 miliona złotych. Proszę Państwa, i korzystając jeszcze z okazji, chciałem powiedzieć, że będziemy musieli to spłacić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Oczywiście. Punkt 8. Odpowiedzi na interpelację uważam za wyczerpany. Przystępujemy do 9. Zapytania i wolne wnioski. Proszę bardzo. Pan sołtys, proszę bardzo.
Ja w sprawie zbierania należności za śmiecie. Czy do pani skarbnik.
Proszę o uwagę.
Chodzi mi o zbieranie należności za śmiecie. Czy byłaby możliwość, żeby na przykład się rozliczać co 2 miesiące, bo niektórzy mają małe kwoty i przychodzą do gminy, przychodzą i płacą tam, nie wiem, 100 zł, czy tam 50 zł, różne pieniążki mają. Czy 60 zł. Czy to można było się rozliczać albo co kwartał, co kwartał. Czy tam co miesiąc się rozliczać, przychodzić? Co kwartał nie można.
No to co miesiąc to jest bardzo uciążliwe.
No ale to ja słyszałem, że w innych gminach jest tak dozwolone, co drugi miesiąc się rozliczają.
Ale w Puchaczowie co kwartał się rozliczają.
Trzeba by było to rozważyć i przedyskutować, czy tam z wójtem, czy z, no nie wiem, pani skarbnik. To jest bardzo ważna sprawa, naprawdę. Ja mam blisko jeszcze, to ja przyjadę się rozliczę, ale niektórzy mają daleko, nie mają czasu przyjeżdżać z 50 złotami za śmieci się rozliczyć. Rozliczyć!
Proszę o uwagę.
Co kwartał albo co 2 miesiące rozliczyć się chodzi o to. Sołtysi.
A, sołtysi.
Sołtysi razem z podatkiem.
Żeby nie co miesiąc, bo my teraz musimy co miesiąc przychodzić i się rozliczać tam, mamy do końca miesiąca, później tam mamy 4 dni jeszcze na rozliczenie.
Jasne.
To jest taka ważna sprawa, nawet jeśli można by było, to tam co 2 czy co 3 miesiące przyjść się rozliczyć.
To już lepiej co drugi miesiąc, bo to jest uciążliwe. Niewielkie są kwoty.
Bardzo dziękuję.
Czy jeszcze ktoś w punkcie 9 zapytania i wolne wnioski chciałby?
Gmina chce wszystkie kary zbierać.
Pan radny Pastrzak był pierwszy. Za chwilę chwilę. Za chwilę, moment, moment.
Trzy razy tyle co u nas.
Ja mam pytanie związane z przedsiębiorstwem gospodarki komunalnej. Jedno to jest, o kogo została uzupełniona Rada Nadzorcza, bo wiem, że takie uzupełnienie nastąpiło o trzecią osobę. I te drugie też związane z przedsiębiorstwem gospodarki komunalnej, to też w wolnych wnioskach, bo można by było i w interpelacji, ale czy w tym roku moglibyśmy dostać takie sprawozdanie podobnego układu, powiedzmy, no treść będzie pewnie inna, podobnego układu jak za 2000, to było chyba 2012 rok, tak? To teraz czy moglibyśmy dostać za 2013 rok? Takie sprawozdanie z działalności, to o czym możemy wiedzieć, bo już żeśmy się dowiedzieli, że nie wszystko możemy wiedzieć, no ale to już nie będę drążył tego tematu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan sołtys.
Ja do prezesa komunalny. Panie prezesie, czy jest możliwość przepłukania tej linii od wody? Bo naprawdę leci mleko. I ludzie skarżą się, a płacą za wodę i chcieliby jako tako tę wodę pić i to mleko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przyjęte do wiadomości.
Ale ja
Proszę bardzo, pan radny Adamiak.
Ja chcę dosłownie powiedzieć o takiej sprawie. W Długiej Strudze została otworzona kopalnia. W tej chwili chodzi tutaj, przeważnie dotyczy to powiatu. Wozi się cegły na tą drogę od Chojeńca, różne rozbiórkowe jakieś tam materiały i te ludzie nie mogą przyjechać w tej chwili. Okazuje się, że zwracali się do Dyrekcji Dróg Powiatowych w Łęcznej, nic na ten temat nie wiedzą. Prawdopodobnie, nie wiem, czy Urząd Gminy coś wie na ten temat, żeby coś z tym fantem zrobić. Jeśli taka kopalnia została otworzona, tam maszyny zostały okropne sprowadzone, to żeby te ludzie mogli przyjechać. Nie to, że dla nich tylko została ta droga zamknięta, to niech oni sobie coś robią, żeby... I czy w ogóle Zarząd Dróg Powiatowych wyraził zgodę na wożenie takiego materiału tam, gdzie nie można w ogóle samochodem osobowym przyjechać. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest, panie wójcie, przystanek się wiatr wywrócił koło Dudka i tam dzieci jak wozi rano ten autobus, to jak dzisiaj są deszcze, to nie mają te dzieci winy gdzie stanąć, żeby go postawić nawet, bo się obłamał, po prostu burza go wywróciła.
I jeszcze do Zarządu Dróg Powiatowych, żeby jak skąd zaczęli robić to dziury na drogach, to zrobili do objazdu w Białce, a w kierunku Jaszczowa tutaj dalej na tym objeździe. Dalej te dziury są, bo zabrakło im materiału. No już kilka tygodni i wraz to wszystko stoi. Tak również wycinko tych drzew. Przyjechali, 2 dni postali nad drogą, wycięli kawałeczek i dalej nie wycięte drogi są w kierunku Białki. To nie jest dużo, ale to są akacje i jeśli samochód duży najedzie, tir przykładowo, to osobowy musi jechać po tych akacjach, bo to na poboczu całkowicie rośnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pani radna Doroszuk, proszę.